Witam, jestem TheVoraxs, a to jest kolejny odcinek mojej serii Let's Play Worms 4. Zaraz zaczynam misję. Właśnie, jak widzicie na ekranie się teraz pokazują takie napisy, coś tam pisze. To jest wina niepełnej wersji AVS Video Converter. Ale spokojnie, z biegiem czasu te gówniane napisy stąd znikną, ponieważ jestem w trakcie pobierania pełnej wersji. A więc z biegiem czasu powinienem coś z tym zrobić albo coś takiego. Na początek nie wiedziałem co, dopiero potem się dowiedziałem. Dlaczego, nie wiedziałem dlaczego, ale okej, dobra. Jak widzicie, mamy mało czasu na ruch i bardzo dużo czasu, żeby bardzo dużo czasu do końca rundy. Znaczy, tak patrząc, to bardzo mało. O właśnie, no, ponownie ich przerobiłem. I właśnie, jak widzicie, na samym dole jest HP profesorka. Na początek ja sam nie wiedziałem, co w tej misji trzeba zrobić, ale tutaj, jak widzicie, oni oblężają nasz zamek. A my musimy zrobić wszystko, aby ochronić profesorka. Oto przez 14 minut i 20 sekund. Dlatego to też jest bardzo długa misja. <clears throat> No i będę musiał niestety... Kurde, głupia chrypa. <clears throat> Przepraszam, ale teraz jakoś mnie tak chrypkę złapała. Nagle, dosłownie. Dosłownie mnie nagle chrypka złapała. No co za chrypka głupia. A mam. Dobra. A więc ja teraz zrobię cięcie i widzimy się tam już mniej więcej pod koniec misji. No nie całkiem pod koniec, jakieś 5 minut przed końcem misji, żebyście mogli sobie trochę popatrzeć, jak ja gram, a nie tylko koniec misji, wiecie, o co chodzi. No to robię cięcie. No i witam was ponownie. Ludzie, 5, ja już chciałem zacząć nagrywać, 5 minut mi zostało i profesorka mi zabili. Tam krzyż spoczywa po nim. Oni tu walili z katapult, jeden strzał z katapulty to naprawdę. Odebrali profesorkowi 120 chyba 6 HP i mu zostało 24. A właśnie, zdobyłem jajko! Z tego się cieszę akurat. No trudno, no to w następnym odcinku spróbuję ją przejść jeszcze raz. Żegnam się z wami, komentujcie, subskrybujcie, oczekujcie następnego odcinka, siemka.